Dzień dobry Państwu. W imieniu starosty kaliskiego Krzysztofa Nosala oraz przewodniczącego Rady Powiatu Kaliskiego Mieczysława Łuczaka witam Państwa serdecznie na corocznym spotkaniu noworocznym Powiatu Kaliskiego. Coroczne spotkania stały się już naszą tradycją. Bardzo się cieszę, że skorzystaliście wszyscy Państwo z naszego zaproszenia i postanowiliście spędzić to dzisiejsze spotkanie kolędowe właśnie z nami. Zanim powitam wszystkich Państwa z osobna, zapraszam najpierw do wysłuchania wyjątkowego koncertu kolęd. A to właśnie kolęda w wykonaniu aktorów Kaliskiego Teatru. Szanowni Państwo, przed Państwem właśnie Kama Kowalewska-Kulawinek, Bożena Remelska-Grzybowska, Jacek Jackowicz oraz Lech Wierzbowski w akompaniamencie Fryderyka Stankiewicza. Koncert, a to właśnie kolęda.
Powitajmy, powitajmy maleńkiego i Maryję, i Maryję Matkę Jego. Powitajmy, powitajmy maleńkiego i Maryję, i Maryję Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków, od proroków ogłoszony, od narodów, od narodów upragniony, od proroków, od proroków ogłoszony, od narodów, od narodów upragniony. Witaj dziecineczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, by świat wyrwał, by świat wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, by świat wyrwał, by świat wyrwał z czarta mocy, by świat wyrwał z czarta mocy, by świat wyrwał z czarta mocy. Hej! Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, radość dając darowali, z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, radość dając darowali, z wielkiej radości, z wielkiej radości. A witaj Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany, na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
Oj, maluszki, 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 kiedy rękawicka, albo litek jakoby, jakoby,
kawałeczek smyczka. Li, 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 li,
Czy nie lepiej tobie, tobie
lepiej siedzieć było w niebie?
Wszak twój tatuś kochany, kochany, Nie wydalał ciebie. Tam ci zawsze służyli, służyli prześliczne anioły. A tu leżysz sam jeden, sam jeden, jako palec goły.
Pozwólcie Państwo, że przedstawię jeszcze naszych aktorów Kaliskiego Teatru. Przed Państwem Kama Kowalewska-Kulawinek, Bożena Remelska-Grzybowska, pan Lech Wierzbowski, Jacek Jackowicz, a, a przy akompaniamencie Fryderyk Stankiewicz. A to właśnie kolenda. Ja poproszę o zabranie głosu starostę kaliskiego Krzysztofa Nosala.
Chciałbym szczególnie Państwu tutaj podziękować za to, co się działo w tym roku dwa tysiące trzynastym, ale też życzyć nam wszystkim, aby to, co będzie w roku dwa tysiące czternastym, aby prowadziło nas tą drogą. Szanowni Państwo, jeszcze jeden wątek właśnie z tej naszej przynależności do Unii Europejskiej. dziesięć lat to długo, na pewno mamy już swoje przemyślenia, na pewno mamy już pewne procesy, które się zaczęły i trwają, o których ostatnio jest głośno. No, jednym z tych procesów to jest wielka emigracja. Ona dotyczy również naszego terenu, naszego powiatu, miasta, aglomeracji kalisko-ostrowskiej. Może nie mamy bardzo dokładnych statystyk, ale wiemy, że praktycznie z każdej wsi, z każdej ulicy iluś, ileś osób ubyło. I niestety ubyło ludzi młodych. To widać, mniej jest dzieci w szkołach, z tym się borykają gminy, borykają się powiaty, ale czego przybyło? Przybyło ludzi, którzy sobie nie radzą w życiu. Przybyło nam dzieci w domach dziecka, przybyło nam osób starszych w domach pomocy społecznej, w środowiskowym domu i to też są dla nas wyzwania. I tak jak do tej pory jest to, poświęcamy tego, temu bardzo dużo uwagi i o tym też, oceniając to wszystko, co się dzieje, nie możemy zapominać. Także, Szanowni Państwo, myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do wejścia w tę nową perspektywę finansową, w tę nową siedmiolatkę i głęboko wierzę, że sobie z tym poradzimy i że kiedyś będziemy mówić, że to był dobry dla nas czas. Wszystkiego dobrego.
Serdecznie wszystkich pozdrawiam, zwłaszcza teraz w imieniu naszego księdza biskupa Edwarda, który naprawdę przechodzi dość ciężką kurację zdrowotną i leży w szpitalu w Poznaniu, ale kazał przekazać najpiękniejsze życzenia, najlepsze, zwłaszcza modli się do Boga o błogosławieństwo dla wszystkich Państwa tutaj zebranych, a zwłaszcza dla pana starosty i przewodniczącego Rady, o to, abyście jak najpiękniej mogli służyć powiatowi. Niech wam Pan, niech wam Pan, Pan Bóg wszystkim błogosławi. Pobłogosławię też te opłatki, którymi się będziemy potem dzielić. Panie Boże, pobłogosław ten biały chleb, chleb, którym będziemy się dzielić. Daj nam swojego Ducha Świętego, abyśmy mogli żyć dla innych, abyśmy mogli przebaczać sobie nawzajem. Przez Chrystusa Pana naszego.
Dziękujemy pięknie. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Pan starosta powiedział już o ZIT-ach, ja o ZIT-ach nie będę dzisiaj już mówił. Wszystko już prawie wiemy, tym bardziej, że uczestniczymy w różnych szkoleniach wspólnie w większości z Państwa. A zatem na dwa tysiące czternasty rok odważnych marzeń, śmiałych decyzji, zdrowia i zadowolenia, pełnej kiesy w kasach samorządu, ale i w państwa domach, samych życzliwych ludzi wokół siebie, a także miłości dawanej i odwzajemnianej. Wszystkiego najlepszego na cały dwa tysiące czternasty rok od władz samorządowych Kalisza tutaj silnie reprezentowanych. Wszystkiego najlepszego.
Drodzy przyjaciele, wszystkiego najlepszego. Niech ten rok dwa tysiące czternasty będzie dla Was naprawdę dobry. Pozwólcie, że te życzenia złożę wraz z obecnym tutaj moim kolegą Adamem w imieniu posła Adama Rogackiego, tych nieobecnych, którzy już zaczęli pracę, między innymi kaliski poseł Józef Racki już Komisję Infrastruktury ma o godzinie trzynastej, także nie mogą być. Ale szanowni państwo, również prosił mnie o przekazanie życzeń nasz europoseł Andrzej Grzyb, który pojechał do Brukseli bronić polskiego smaku.
Szanowni Państwo, wszystkiego najlepszego dla wszystkich miasteczek i wsi powiatu kaliskiego w nowym dwa tysiące czternastym roku.
Można by było wymieniać wiele tych zadań i przedsięwzięć, które wspólnie udało się zrealizować i które jeszcze myślę, że w dwa tysiące czternastym roku zrealizujemy. Najlepsze życzenia chciałbym złożyć w imieniu pani radnej Barbary Nowak, swoim własnym, obecnego tutaj wiceprezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej pana Marka Baumgarta, który przecież jest częstym gościem powiatu kaliskiego, a co za tym idzie, to też ma wpływ na środki, które z tego funduszu tutaj spływają, więc za to, panie prezesie, przepraszam, że ja, ale y, dziękuję, bo ja przecież też mam takie prawo z racji y, pochodzenia. Jako radny wojewódzki również, tak, tak. Także dziękujemy bardzo, panie prezesie, w imieniu wszystkich tych, którzy z tych środków korzystają.
I Szanowni Państwo, życzę, żeby dwa tysiące czternasty rok był przede wszystkim rokiem dobrym w życiu osobistym, ale również w życiu zawodowym i społecznym. Szczęśliwego nowego roku. Dziękuję.
Obyśmy, Szanowni Państwo, zbliżali się nadal, kolego starosto, i w ramach właśnie tego Z I T u, o którym już była mowa, aby ostatecznie przeciąć te wszystkie konsekwencje tych wydarzeń sprzed dwustu lat przy tańczącym Kongresie Wiedeńskim, tam wtedy wydawane, tak bardzo mocno obciążające nasze lokalne społeczności, abyśmy my i zwracam się tutaj do wszystkich wójtów powiatu kaliskiego, coraz bardziej zbliżali się do siebie i nie było to tylko zbliżenie dwóch miast, Kalisza i Ostrowa, ale także całych dwóch powiatów. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję pięknie. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos?
Panie starosto, panie przewodniczący, pozwólcie, że skieruję w imieniu pana prezydenta Jarosława Urbaniaka, prezydenta Ostrowa Wielkopolskiego i przewodniczącego Rady pana Jarosława Lisieckiego najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, zrealizowania wszelkich marzeń, wszelkich pomysłów, wszelkich planów wszystkim samorządowcom ziemi kaliskiej, a także wszystkim mieszkańcom tej ziemi. Życzę także, by omijały nas takie nieszczęśliwe zdarzenia jak zdarzenie w Jankowie Przygodzkim, bo codzienne newsy donoszą, że takie zdarzenia właściwie to codzienność już teraz. Życzę, by nas, nas także wszystkich w powiecie ostrowskim omijały. I życzę także, by w rodzinie, w domu wiodło się Państwu jak najlepiej i na okoliczność tego spotkania przekazuję list od pana prezydenta.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa zabiera głos? Zapraszam zatem przewodniczącego Rady Powiatu Mieczysława Łuczaka.
Szanowni Państwo, gdy się ma tylu, tylu przyjaciół wokół siebie, to o następne piętnaście lat myślę, że nie ma się co martwić. Powiat kaliski będzie się rozwijał bardzo prężnie, gdy dołożymy jeszcze tutaj duchowe wsparcie księdza biskupa, księży, którzy są obecni na tym naszym dzisiejszym spotkaniu. Także proszę przekazać najserdeczniejsze słowa życzeń noworocznych, ale także przede wszystkim szybkiego powrotu do zdrowia na ręce księdza biskupa, ponieważ poprzednik i obecny ksiądz ordynariusz nas wspiera corocznie, tutaj przecież z nami bywał. Szanowni Państwo, na najbliższy dwa tysiące czternasty rok, także moi przedmówcy odwoływali się, że z ulgą zamknęliśmy ten rok, gdzie trzynastka jest.
była w czasie przeszłym już, a więc na ten nowy dwa tysiące czternasty rok. Wszystkim Państwu w imieniu samorządu powiatu kaliskiego pragnę złożyć życzenia, życzenia odważnych planów i zamierzeń na rok dwa tysiące czternasty. Gdy są plany i zamierzenia, to życzę Państwu dużo zdrowia i sił do ich zrealizowania. Dziękuję bardzo.